Hejo, tu Odiś i Odiś ma doła, bo Odisiowi chomiczek umiera. Tak. I nie bójcie się, Odiś zbiera się do nagrania vloga, ale teraz przepraszam, ale ja nie dam rady po prostu nagrać tego, bo jest mi smutno, bo przyjaciel mi umiera. Więc tak, na początek może coś, nie wiem, nie wiem, jest smutno mi. Odisiowi jest smutno. No i nie będzie nic robił w tym ciekawego, ciekawego w tym odcinku, więc możecie już go wyłączyć, ale jeżeli przeczytać, poczytacie, oglądniecie go do końca, to no to, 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 to będziecie po prostu. Odiś zagra na flecie. Odiś zagra na flecie. Ha, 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 ha. Poczekajcie, zrobię tutaj cięcie i zaraz wam przeczytam wierszyk dla Pysi. Cięcie. Dobrze, mam już ten, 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 ten wierszyk dla, dla Pysi. Patrzyłam, jak odchodzi, patrzyłam, jak umiera. To straszne stracić przyjaciela. Patrzyłam, jak odchodzi, umiera, jak ostatnią możliwość na, na radość zabiera. To jest dla mojej Pysi. Możecie teraz pomyśleć, że ja jestem nienormalna, głupia i tak dalej. Ale ja kocham swojego chomiczka i nikt, nikt mi nie zabroni tego robić. Więc nie wiem, co zrobię. Nie, nie pozdrowić YouTube'a.
Odiś jest w żałobie, Odiś ma doła i Odiś nie wie, co zrobić. Odiś płacze, Odiś jest smutny, niemiło mi. Nawet laguje mi. To będzie koniec. Zagram jeszcze raz na flecie, bo mi się tak podoba. Ale bebe, źle zagrałam, przepraszam. Ach. Tak, to jest, to jest takie, takie coś. I, i ktoś będzie słuchał, to będzie słuchał, jak on się gra przez cały odcinek na flecie. Do widzenia i dziękuję tym, którzy dotrwali do końca. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Chyba. Buziaczki. Odiś.